Robiłem ostatnio cykl wywiadów z małżeństwami, które przeżyły ze sobą już dziesiątki lat i zadawałem im pytania jedne, które miały służyć temu, żeby pokazali, co pomogło im budować relacje. A drugi rodzaj pytań był, jakie trudności napotkali i co pomogło im, żeby w tych relacjach się nie, w tych trudnościach, żeby się nie poddać, nie zerwać ze sobą, nie zerwać przymierza małżeńskiego. Jeden z ludzi, którego pytałem, powiedział tak. W najtrudniejszych czasach miałem wiele pomysłów, żeby zostawić ten związek albo wdać się w jakiś romans pozamałżeński. I ja mówię, i co cię powstrzymało? On mówi, coś, co jest dzisiaj bardzo niepopularne. Coś, co dzisiaj dla wielu ludzi nawet nie będzie zrozumiałe, kiedy wypowiem. Bojaźń przed Bogiem. Bojaźń przed Bogiem. Myślę, że ten człowiek uderzył w jakiś sposób w sedno. Bóg jest miłością. Dzięki Jego łasce coraz powszechniej od XX wieku, w dużej mierze dzięki ruchowi charyzmatycznemu, który jest w każdym z kościołów chrześcijańskich, Bóg nie tylko odnowił tą prawdę w tym znaczeniu, że się o niej mówi, ale odnowił ją przede wszystkim przez doświadczenie jej, przez wylanie Ducha Świętego, przez osobiste doświadczenie wielu ludzi na różne sposoby, że Bóg ich kocha. Bóg nas kocha, to jest oczywiste. Ale czy to znaczy, że nie mamy się Go bać? I czym jest ta bojaźń Boża? Oczywiście bojaźń Boża to nie jest bojaźń przed tyranem, który nas skrzywdzi, jak tylko zrobimy coś nie tak. Absolutnie nie. To z takich ciekawostek, to co nieraz nazywamy karą za grzechy, to jest często konsekwencją grzechu. To nie jest kara, że Bóg nas karze, tylko to jest konsekwencja, tak? Konsekwencją seksu pozamałżeńskiego może być dziecko, które jest niespodziewane i niechciane. Konsekwencją tego, że ktoś się często upija, może być wypadek, który spowoduje i na przykład straci rękę, nogę. Więc to są pewne konsekwencje naturalne wynikające z tego, że wchodzimy na terytorium zła. Więc to nie Bóg nas karze, to są konsekwencje naszych złych wyborów, ale bojaźń przed Bogiem to jest szacunek, żeby ten, który nas kocha najbardziej, nie został przez nas skrzywdzony. Jeżeli kocham moją żonę, jeżeli kocham moje dzieci, to jest w tym też lęk, żeby ich nie skrzywdzić. To jest w tym też pewna taka doza szacunku do nich i nieprzekraczania pewnych granic. Nie na zasadzie, a kochają mnie, to wybaczą.
Więc to jest istotą tego, co nazywamy Bożą bojaźnią. To jest to, co jeden z takich teleewangelistów w latach 80. w Stanach Zjednoczonych, dużo było takich ludzi, którzy głosili Ewangelię przez telewizję, tak, w telewizji publicznej, czy tam tej lokalnej w jakichś Stanach, czy ogólnoamerykańskiej, głosili Ewangelię. I to myślę, że było nawet zainicjowane przez Boga, tylko ci ludzie nie udźwignęli tego, co dzisiaj nazywamy bycie celebrytą. Tak? Nie było internetu, więc ludzie rozpoznawali ich z telewizji. I naprawdę ludzie się nawracali, bo słuchali tego, było wiele świadectw, oni się modlili, też ludzie byli uzdrawiani, małżeństwa były odnawiane. I oni utrzymywali się z datków i ludzie bardzo często hojnie płacili na ich służbę, bo widzieli dobre owoce. Ale ci ludzie nie wytrzymali ciężaru sławy, nie wytrzymali ciężaru chciwości, bo mieli więcej niż potrzebowali i wielu z nich weszło w różne skandale moralne, niektórzy nawet odpadli od Boga. I jeden z nich, Jim Bakker, powiedział kiedyś tak w swojej książce I Was Wrong, czyli myliłem się. Mówi, nigdy nie przestałem Boga kochać, ale w pewnym momencie przestałem się Go bać. Nigdy nie przestałem Boga kochać, ale w pewnym momencie przestałem się Go bać. Tak szczerze, jeżeli jakiś czas podążasz za mną, to mówisz, Andrzej, jak często będziesz cytował to słowo, tą historię? Ja mówię, tak często, jak będzie potrzebne. Kiedy patrzymy na Stary Testament, bojaźń Boża jest jednym z najczęstszych tematów w Starym Testamencie. Bojaźń przed Bogiem, szacunek przed Bogiem jest bardzo ważny. Jeżeli brakuje nam tego szacunku, możemy zacząć przekraczać granice, których nie widzimy, bo one nie są grube, <laughs> więc ja ich też nie pogrubię, ale czasami jest tak, że łatwo jest powiedzieć, no Bóg mnie kocha, no dzisiaj się źle czułem, a tam oglądałem 2 sezony po 16 odcinków, chyba już nie mam ochoty się modlić, nic się nie stanie, jak raz się nie pomodlę, nic się nie stanie, jak wypiję jedno piwo za dużo, jakiś relaks mi się należy i delikatnie przekraczamy granice i można, gdyby jednostkowo brać te wypadki, powiedzieć, nic się nie stało, tylko że to nic się nie stało, te wyjątkowe sytuacje stają się coraz powszechniejsze, stają się regułą i często ukrywamy to przed Bogiem. Bojaźń przed Bogiem oznacza też, że przychodzimy i mówimy coś takiego, jak Jezus mówił w Ogrójcu. A On mówił tak: Ojcze, ja nie chcę, ale niech Twoja wola się wypełni. I czasami możemy złapać sami z siebie na tym właśnie, że doprowadziliśmy nasze życie do stanu, w którym widzimy, że my już nie chcemy nawet zmiany, że jakiś grzech, jakieś przyzwyczajenie tak nam się podoba, że już nie chcemy. I teraz nie chodzi mi nawet o grzech, tak, bo grzech to jest oczywista rzecz, ale pamiętam, jak mój znajomy czuł, że Bóg go powołuje, żeby w kościele zaczęli jakąś tam nową służbę, nie pamiętam, co to było.
Jakaś służba, która wymagała, żeby raz w tygodniu na 2 godziny poświęcić swój czas. I on czuł, że mógłby, ale on nie chciał. On już się przyzwyczaił, że w tym czasie ogląda jakiś tam serial. I to nie było tak, że jak w tym czasie by nie obejrzał, to nie miałby kiedy go obejrzeć. Po prostu nie chciał i czuł, jak się z tym zmaga. Mówi, to było tak potężne zmaganie. Dzisiaj od lat jest w tej służbie, pomaga w innych kościołach zakładać tą właśnie służbę. I mówi, to był jedna z największych walk i jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w jego życiu. I tak mówi przy okazji, to dzięki tej służbie też, ponieważ wprowadzał w to swoich nastoletnie dzieci, jego dzieci się nawróciły. I on mówi, aż się boi pomyśleć, co by było, gdyby nie poszedł za tym natchnieniem, gdyby powiedział Bogu nie w tej kwestii. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy po kolei życie Jezusa. Jesteśmy jeszcze w tym etapie, że przygotowanie do przyjścia Jezusa na świat. I czytamy o tym, jak narodził się Jan Chrzciciel. Znaczy dziś będziemy o tym czytać. Z Ewangelii Łukasza z pierwszego rozdziału we współczesnym tłumaczeniu. Minął właśnie czas oczekiwania i Elżbieta urodziła syna. Wiadomość o łasce okazanej jej przez Pana obiegła wszystkich krewnych i znajomych i wszyscy bardzo się ucieszyli. Ósmego dnia zeszli się na uroczystość obrzezania. Chcieli, aby dziecko otrzymało imię ojca Zachariasz. Tak było często, jak syn był jedynakiem, mój wtręt. Ale Elżbieta sprzeciwiła się temu. Nie, nazwiemy go Jan. Dlaczego? Przecież w całej twojej rodzinie nie ma ani jednej osoby o takim imieniu. Zwrócili się więc z tym do Zachariasza, ojca dziecka. Ten zaś gestem poprosił, aby podano mu tabliczkę, bo zaniemówił w sposób nadprzyrodzony, kiedy nie uwierzył aniołowie w czasie objawienia, to o czym czytaliśmy kilka dni temu. I ku zdziwieniu obecnych napisał, niech się nazywa Jan. W tej samej chwili odzyskał mowę i zaczął wielbić Boga. I teraz, uważaj. Wszystkich zgromadzonych ogarnął lęk i podziw. A wiadomość o tym zdarzeniu szybko rozeszła się po okolicy i wszyscy zastanawiali się, kim będzie to dziecko, bo naprawdę spoczywała na nim ręka Boża. Duchu Święty, napełnij nas zdrową Bożą bojaźnią. Bojaźnią, która nie chce skrzywdzić tego, który kocha nas najbardziej. Napełnij nas bojaźnią przed grzechem. Sprawa, byśmy nie lekceważyli grzechu. Sprawa, by nasze serca były wrażliwe na to, do czego Bóg nas wzywa, żebyśmy tego nie traktowali z pogardą, z niewłaściwym nastawieniem. Duchu Święty, przyjdź i napełnij nas zdrową Bożą bojaźnią. Ty będziesz najlepiej wiedział, jak to zrobić. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.